Film ma charakter humorystyczny i nie ma na celu nikogo obrazić. Siema, zostaw łapkę w górę i subskrybuj. Miłego oglądania.
To znaczy patrz, jak profesjonalista pacyfikuje protesty.
Ale tu nie ma żadnego profesjonalisty. Aha.
To było łatwiejsze niż myślałem. Teraz wystarczy poczekać, aż ten idiota wpadnie w moją pułapkę. Albo lepiej wrócę do czytania.
Hymen. Wygląda na to, że ta czerwona landryna ma na razie szczęście.
Nie mogę uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Teraz nic mnie nie powstrzyma przed włamaniem.
Co, teraz jeszcze strajk? Otwierać komornik F B I ZOMO.
Wiesz, co się robi, kiedy właściciel nie może wejść do domu?
Co?
Włamuje się do niego i go okrada.
Co?
Włamuje się do niego, by pomóc mu wejść. Ojoj, całkiem przypadkiem wytrych się złamał akurat gdy próbowałem ci pomóc.
Coś ty powiedział, jak to nie starczy nam drewna na most.
Bujana liana w zupełności wystarczy.
Tylko żebym z tego nie spadł.
Nie przesadzaj, przypomnisz sobie dzieciństwo.
Mam nadzieję, że nie przypomnę sobie, jak spadałem z huśtawki.
Ale na trzeźwo czy po pijaku.
A widziałeś mnie kiedyś na trzeźwo? Poza tym chyba miałem kaca, bo nie przypominam sobie, żebym spadał na głowę, a bardzo mnie bolała.
Jak ja kocham te twoje wspomnienia. Ciało zwiało, czy to apokalipsa zombie strumtru?
Czemu ty wszędzie musisz widzieć apokalipsę?
No i globalne ocieplenie roztopiło lodowce, a mówiłem ci, żebyś zamontował panele słoneczne.
Że niby na tym kawałku słomy, poza tym zwalenie na globalne ocieplenie dziury w tamie to przesada. Nareszcie coś dobrze naprawiłeś. A
Wojna nuklearna to koniec świata.
Gdyby elektrownia w Czarnobylu miała takich pracowników jak ty, to cała Europa i pół Azji zmieniłoby się w olbrzymi ocean.
Teraz pobawię się zwłokami. On żyje. Na szczęście znam lifehacki Strumtruma na przetrwanie apokalipsy zo.
Skończ już gadać głupoty.
Co do. Ty złodziejuchu. Janusz ratunku Armagedon.
Co ty znowu od Janie Pawlasz?
Maszyny się zbuntowały.
Zbuntował to ci się co najwyżej mózg.
No co tam sąsiedzie?
Kononowicz wygrał wybory.
O nie, teraz nie będzie niczego.
Złamałem przez ciebie paznokcia i mój organizm nie będzie mógł poprawnie funkcjonować. Błe, już nigdy nie wejdę do mojej plantacji marychy w piwnicy.
Zawsze możesz się do mnie wprowadzić.
Spadaj. Zwycięstwo. Po pierwsze wszedłem do swojego domu i mogę to uczcić pijąc upędzony w piwnicy bimber, po drugie nie okradłeś mnie, a po trzecie kiedy wnosiliśmy belki na twój dach nie dość, że się uderzyłeś, to jeszcze gwizdnąłem ci wtedy portfel.
Lepiej teraz dla ciebie, żeby te drzwi dalej strajkowały.
O, akurat przestały, ale ze mnie gaduła, teraz muszę uważać na sąsiada. Co ty wyprawiasz?
Pomagam pani Violetcie spod piątki rozwiesić pranie. Nie widać?
Ale to jest moje pranie, dokładnie to, na które spadłem w szóstej minucie i dwudziestej ósmej sekundzie tego filmu.
Czyli znowu się zgubiłem. A kit z tym, czego się nie robi dla pokojowej Nagrody Nobla.
Kartofle, kartofle, sprzedaję kartofle.
O, mamy wystarczającą ilość ziemniaków.
Myślę, że ziemniaków nigdy nie jest za dużo.
Dobrze.
Poproszę pół tony. Szykuje pani imprezkę?
Nie, po prostu dziś na obiad przyjeżdża tata świnka.
Znowu się spóźnimy.
Nie.
Zawsze się spóźniamy, kiedy jedziemy w odwiedziny do babci i dziadka.
<laughs> Nie, znalazłem cały korek.
Powinie po imprezie u pana byka.
Och, jedziemy.
Nope.
Mama świnka zna objazd, którym ominął korek. Objazd jest bardzo zajebisty.
Two thousand years later.
Świetnie, mamo świnko.
I znowu stoimy za autem Danego.
Alexa, wyłącz to badziewie.
To nie jest badziewie. Alexa, wyłącz to arcydzieło.
Jak mam niby wyłączyć wasz stary zegar ścienny, imbecyle?
Są bardzo blisko, ale nadal tkwią w tym korku.
Jestem cierpliwa, poczekam.
A few moments later.
Jeżeli nie mogą przyjechać na obiad, to obiad musi pojechać do nich. Ura, ziemniaki!
Szkoda, że tata świnka będzie musiał przejść na dietę, żeby dla wszystkich starczyło.
Oj, żebyś w gacie nie narobiła ze śmiechu. Po tym jak uratowałeś mi życie w poprzedniej przeróbce, mógłbym się z tobą nawet ożenić, ale wtedy nie mógłbym się śmiać z twoich ojców.
Mnie uratowałeś z większego niebezpieczeństwa, a nawet ci nie oddałem pięćdziesięciu groszy. Nie wiem, czy wpadłbyś na to, ale byłoby miło, gdybyś mi pomógł.
Byłoby miło, gdybyś oddał mi wreszcie pięćdziesiąt groszy, bo mi na żywca nie starcza.
A właśnie, skąd masz ten alkohol?
Ukradłem z żabki.
Czy ty wszystko musisz mieć kradzione?
Nie, majtki dostałem od cioci na urodziny. Uno. I po unie.
Ty idioto, przecież gramy w pasjansa.
Coś ty zrobił z moim spirytusem. Teraz ten spiryt śmierdzi na całą wieś twoimi stopami.
Na zdrowie, drogi sąsiedzie.
Z takiej okazji to mogę cię co najwyżej udusić zamiast wznosić toast.
Powinien być ze mnie dumny. W końcu po dwudziestu latach nareszcie umyłem nogi tak, jak mnie o to prosił.
Teraz na mnie nie patrz, bo będę się rozbierał. Powiedziałem nie patrz.
Czary mary bum.
Czekaj, co? Osiema Stefan. Jakim cudem to wywołało tsunami i dlaczego zalało mnie zamiast tego żółtego? Przecież to przeczy zasadom fizyki.
Zasady są po to, żeby je łamać.
Czy to było tornado?
Jeszcze trzęsienie ziemi lub erupcja wulkanu, a zacznę myśleć, że Podlasie jest w Japonii.
Chcesz mi powiedzieć, że zamiast nad morze wywiozłeś mnie na Podlasie?
Przecież na Podlasiu jest morze, zobacz na znak za płotem.
W sumie to pierwszy raz jestem na Podlasiu, może jest tu jakieś morze, o którym nie wiem. Oby widoki były. To są chyba jakieś jaja.
Dobra, teraz musimy przerobić ten ożygany złom na basen.
Ja nic nie muszę, a niech ci będzie. Nie takie rzeczy robiłem dla alkoholu, zbudowałem swoją własną bimbrownię. Niestety policja nas nakryła, bo zalaliśmy całe województwo. Urządzałem wycieczki do monopolowego. Pamiętam, jak śpiewaliśmy wtedy. Idziemy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę, a misiu fikuniku narobił w teczce gówna.
Idziemy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę, a misiu w kumiku narobił w teczce gówna.
To były piękne czasy. Niestety skończyły się jak zawartość butelki denaturatu, bo wysadziłeś nasz samochód.
A ty nie jesteś lepszy. Pamiętam, jak kupiłem sobie automat do napojów alkoholowych, a ty z zazdrości rozkradłeś jego wnętrze.
Pamiętam, jaką miałem bekę, jak ci go potem pokazałem, ale najlepsze było to, jak się zakładaliśmy o to, kto komu stawia. To były ciekawe zakłady. Na przykład ten, kto wygra wyścig na odkurzaczach z mango. Albo jak się założyłem, że przerobię kabriolet w odrzutowiec i się nim przelecę. Szkoda, że nie widziałeś swojej miny, jak ten zakład wygrałem.
Jednak nic nie przebije akcji, które robiliśmy, kiedy byliśmy pijani.
Już nawet nie przypominaj. Przez większość z nich musiałem ścierać wymioty ze ścian.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Na koniec świata! I jeszcze...
Najśmieszniejsze było, jak zrobiliśmy karuzelę z twojej suszarki i nie umieliśmy jej włączyć, więc ją zniszczyłem, a potem opróżniliśmy ze sprzętu własny samochód niczym butelkę wina. Pamiętasz, jak zmontowaliśmy karykaturę różnych budynków z zapałek?
Tak, Picasso przy tym to pikuś.
A pamiętasz, jak skończyły się zapałki i próbowaliśmy palić nimi w kominku?
Chyba nie będziesz wspominał, jak spalił mi się dom.
Nie o to chodzi.
A o co?
Chodzi mi o to, że to było jednak śmieszniejsze.
Twój mózg dostanie naganę za pójście na wagary.
Że co? Niech ktoś wezwie Wiedźmina, zanim mnie zjedzą utopce.
Jeśli jedzą mózgi, to nie masz się czego bać. Po co nam wąż ogrodowy, skoro możemy użyć rynny?
Mam nadzieję, że to nie ta sama, do której srasz, odkąd miałeś kuchenną rewolucję w kiblu po kebabie u Turka.
Eee, wąż ogrodowy tu du du tu du du jest bezprzewodowy tu du du tu du du.
Twój wiersz nie ma sensu, tu dudu tu dudu. To nie ja załatwiam się do tej rynny i to nie ja to będę czyścił.
Niech ci będzie. Znaleźli sobie służącą.
Mielibyśmy służącą, gdybyś nie wydał wszystkich pieniędzy w klubie nocnym.
Odezwał się Menel, który przepił całą nagrodę w totka.
Wygrałem wtedy tylko dziewięć złotych.
Teraz patrz, jak robią to ludzie, żebyś znowu w zoo nie został pomylony z pawianem. Nie trafiłem, ale ludziom zdarzają się błędy.
Masz na myśli swoich rodziców?
Nie, siebie.
Racja, śmianie się, że zostałem pomylony z małpą w zoo jest dużym błędem, jeśli zostało się z nią pomylonym w cyrku.
Pie.
O kurde, to ciężkie jak nasza sąsiadka z góry, która jak się przewróciła, to wylądowała u nas. Skończyłem rozkładać namiot.
Nareszcie, już zaczynałem się nudzić, czemu tak wolno ci szło?
Bo w przeciwieństwie do ciebie nie stosuję sterydów ani innych proszków i koksów.
Ty śpisz na dworze, nie ma tu wystarczająco dużo miejsca, abyś nie naruszał mojej strefy osobistej. Ej, a co to za śmieci?
To są moje rzeczy, baranie. Zrobię sobie grilla bez ognia. Dodam trochę oleju silnikowego, a resztę rzucę sarną. Już prawie gotowe. Odsunę azot, żeby było więcej tlenu. Jeszcze tylko posolę tynkiem, który leci w kinie w Sosnowcu. A co to za bombowiec?
Dziękuję.
Proszę bardzo, czekaj co, co za gnój z niego. Ty gówniany kleptomanie, jeśli myślisz, że dam ci się okradać i wykorzystywać, to lepiej pobaw się klockami Lego Duplo i zbuduj sobie mózg. O nie, to ta moherowa baba z bazaru, którą z Bolkiem oskubaliśmy na dziesięć groszy. Muszę ją unicestwić, bo inaczej na pewno nas przyłapie i podkabluje.
Jego mać.
Niech pani pozwoli, że pomogę.
Czekaj, a czy ty mnie przypadkiem nie okradłaś, kiedy sprzedawałam taczkę gnoju na bałuckim rynku?
Eee nie, to był mój zły brat bliźniak, który wyjechał, bo nie mógł znieść pani smrodu. Ponury żniwiarz już przyszedł po moją duszę. Muszę go przekonać, że jestem dobrym człowiekiem, to może mnie oszczędzi albo chociaż wyśle do nieba. Panie ponury żniwiarzu, jak panu pomóc?
Stworzyłem koronawirusa, ale ludzie się na niego zaszczepili i teraz muszę dorabiać jako rolnik B E.
Dobra, dawaj mi tą kosę, a ja tak nią machnę w tą moherową babę z bazaru, że będziesz miał robotę. Ale to ciężkie to jest gnój czy nasza sąsiadka z góry, która jak się przewróciła, to wylądowała u nas. A on czemu ucieka, jak gdybym śmierdział, przecież się myłem trzy lata temu, ale się liczy.
M M M M smaczna woda, cytrynowa. Żartowałam, ja piję tylko gazowaną.
Pomocy, nie umiem pływać.
Siema, przyszłam powiedzieć, że woda smakowa jednak też jest okej.
Ratunku, krowa mnie molestuje językiem.
Nie poczekasz, prawda?
Prawda.
W takim razie postoję na tej beczce radioaktywnych odpadów z Czarnobyla i zaczekam, aż się zmutuje, wtedy już nikt mnie. Fajne pióra wezmę se. To jest teraz dosłowna definicja ruiny, a najgorsze są te mohery, które tu mieszkają. A ty czego chcesz?
Ja ci dam, co ty chcesz. Po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie?
Ja nic nie zrobiłem.
Ja wiem, gdzieście byli, coście robili.
Dobra, uspokój tą brzydką mordę.
Teraz jestem pewna, że to wy mnie okradliście na rynku. Chociaż z drugiej strony zrobiliście tu w końcu porządek. Ale jak patrzę na ten płot, to wiem, że macie przesrane jak Polska długa i szeroka.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał po więcej, skomentujcie i wyślijcie ten film znajomym.
Nie przesadzasz z tym żebraniem.
Nie, robiliśmy ten film prawie miesiąc, a teraz musimy schować gdzieś ciało tej staruszki, więc chyba na to zasługujemy.
Pójdę do sąsiada, to może w końcu dla odmiany to jemu coś się schrzani. Mam nadzieję, że podzieli się jedzeniem, kiedy zobaczy pięść obok swojego nochala.
No dobra, czuj się jak u siebie.
Nie będzie to trudne, bo wszystkie meble masz kradzione ode mnie. Dobra, to co dziś na podwieczorek?
Dla mnie ciasteczka, a dla ciebie pudełko.
No wiesz ty co, mogłeś je chociaż dobrze przyprawić.
Wybacz Janusz, ale pierwotnie miałem dać to teściowej. Obczaj, co wczoraj zabrałem z kiosku ruchu.
Fajna książka, ale wiesz, że nie umiem czytać. O, czy to są cycki?
To przepis na pączki kretynie, a my upieczemy murzynka, w sensie ciasto.
To już lepiej zróbmy zwykłe ciastka, bo jeszcze się YouTube wkurzy i będziemy mieli problem większy niż to gówno przed domem. Zobacz, jestem żywą wagą. Chyba zapiszę się do Mam Talent.
Chyba do mam śmierdzące pachy. Jajeczko z salmonellą raz.
Eee, jedna szklanka czegoś tam. Dobra jest, ten wybielacz będzie jak znalazł. To teraz wykonaj notę tego, jak to się nazywał ruch obrotowy łyżką.
Mieszanie.
O właśnie, miałem to na końcu języka.
Ta jasne, na takim końcu, że aż ci z dupy wystawało. Coś tu jest mocno nie tak.
Wiem, to ty.
Zamknij się, dosypmy więcej kokainy.
Miały być ciacha, a tymczasem stworzyliśmy kopiec prochów naćpanego kreta. Wow, jak to się tak kręci, to można się zżygać.
A tylko spróbuj, to ci łeb urwę.
A skąd masz ten walec drogowy?
A od kumpla.
A on o tym wie.
No pewnie, przecież mnie gonił. Eureka. Sąsiad, mam formę i jest okrągła jak twoja dupa.
I tak czysta jak twoja.
Mniam, nie wiedziałem, że dodawałeś suszoną cebulkę.
To nie cebulka, tylko twoje mleczaki, ośle. Ale nie przejmuj się, zaraz to naprawimy moją piłą. Kurde, wiedziałem, żeby jej nie kupować w kiosku ruchu.
Hallo, wie kann ich helfen?
Teraz już rozumiem, dlaczego król nie chciał tu przyjść.
Ich verstehe. Bitte die Schnauze schließen und den Papierkram ausfüllen.
Eee, co mam robić?
Scheiße.
Nazywam się Księżniczka Holly, a mój zawód to bycie śliczną wróżką księżniczką.
Du solltest den Inhalt deines Höschens nicht zeichnen.
Witaj, księżniczko Holly.
Witaj, stary.
To święty Mikołaj.
O, przepraszam, do widzenia. Każdy szczegół zabawki musi zostać zaprojektowany. Nic nie dzieje się tu przypadkiem.
Ale wasze badziewia psują się po kilku miesiącach.
Jejku!
Proszę tędy, księżniczko. Jeśli chcesz o coś spytać, chętnie ci odpowiemy.
<laughs> Dobrze. Dzień dobry. Co pan tu robi?
Dziękuję. Idziemy dalej.
Myślałam, że to wszystko robi maszyna.
Nie. Wszystko robimy ręcznie.
To bardzo ciężka praca.
Elfy lubią pracę. A jesteśmy elfami!
Myślałam, że to...
Trampki, które pierdzą.
Tak, ale to był cichacz.
Czy sukienka lalki nie powinna być czerwona?
Szczerze mówiąc, mam te wasze żale w dupie. I to tak głęboko, że trzeba by sztygara z Mahakamu, żeby się do nich dokopać.
Ale one wszystkie są niebieskie.
Ach, witaj, różdżko. Ehem, niebieski w czerwony.
Witaj, piękny świecie. O kurde, kiedy zamówiłem w internecie ciężarówkę koksu za złoty pięćdziesiąt za kilo, nie spodziewałem się, że to tak na serio.
Wysokoprocentowy napój alkoholowy. To chyba chodzi o Kubusie. A to co znowu za patologia?
Czesi muszą nas uwielbiać. Najpierw tworzą kreskówkę o polskich fachowcach w moherowych czapeczkach, a teraz zrobili grę o Łodzi. Główny bohater to śmieć z odzysku.
Na koniec świata! I jeszcze dalej!
O puszeczka bimberku. Pusta. Ktokolwiek to zrobił, zapłaci mi za to, ale najpierw popodglądam robo sąsiadki. Popatrzmy.
Smród, brud, szczyny, fekalia i grzyby. O, terroryści podrzucają bombę do ratusza. A nie, to tylko łódzki dres, nic nadzwyczajnego. Dzień dobry, byłaby pani tak uprzejma i pożyczyła parasol.
Najpierw musisz odnaleźć mojego pieska.
Jak widać wcale nic nie muszę. O nie, parasol. A kit z nim, i tak nie był mój. Dzień dobry, poproszę trochę oleju, oczywiście na kreskę.
Wisisz mi już trzy grosze, więc możesz dostać najwyżej kopa w twoją blaszaną zardzewiałą dupę.
No co? Jestem głównym bohaterem, wolno mi. To jedna z niewielu sytuacji, gdzie widzę koks, zanim ten czerwony grzyb zdąży go wciągnąć. Znając go, już ma zatkany nos.
Wciągnąłbym to z tej tacki do nosa, ale drapałem się tą tacką po odbycie.
Przecież ty mi tą tackę pożyczyłeś, kiedy piekłem zapiekanki, po których się rozchorowałem. A te proky są bardziej pociągające niż sądziłem. I jak mam ci teraz dać w mordę za tą zapiekankę?
Nałożyłem pokrywki na nogi, więc jak dostaniesz kopniaka w jaja, to się nie pozbierasz. Kurka, srać nie mogę wyjść, a jak on mnie dopadnie, to jestem skończony. A to co?
Gitara siema. Sąsiad, proszę przestań pić.
Jak my się tam dostaniemy, nie dostając przy tym fazy?
Nie sądziłem, że kiedyś to powiem, ale dobrze, że mam katar.
Ty serio musiałeś być pijany, jak to zamówiłeś?
Przynajmniej teraz mogę wykopać trzymetrowy dół i się w nim położyć, żeby zniżyć się do twojego poziomu.
Żarty na bok, lepiej pomyśl sąsiad, gdzie my to będziemy trzymać. Może schowamy koks w garażu.
Kurde ty dzbanie, zanim coś zrobisz, pomyśl, chociaż pewnie nie wiesz, co oznacza myślenie. W sumie jakby wszystko stąd wynieść i mocno upchać, to może by się ten koks zmieścił. Tylko gdzie ja będę wtedy parkował? Nie chcę ryzykować, że ktoś po pijaku pomyli mój samochód z rosyjskim czołgiem i go obrzyga i zabierze. Wypiłem chyba tak dużo, że nie pamiętam nic od poprzedniego odcinka, który zakończyliśmy słowami.
Przynajmniej zrobiliśmy dobry uczynek i mogę teraz bez wstydu zaprosić całe osiedle na jutrzejszą popijawę.
Respekt, już nie mogę się doczekać.
To niemożliwe, ta impreza trwała tylko pół godziny, bo miałeś biegunkę i kompletnie pijany uznałeś, że załatwienie się do drinków jest świetnym pomysłem. A ja równie pijany postanowiłem przykleić ci pieluchę, tylko mniej pijany Henio spod piątki przekonał mnie, żebym nie użył kropelki, bo co kropelka sklei sklei, żadna siła nie rozklei. Stop, czegoś mi tu brakuje. Już wiem, puśćcie pasującą muzykę.
Minuta ciszy dla mojego sąsiada. Powiedziałem ciszy.
No co, przecież cichacz poleciał. Ojoj, czy ja mam już halucynację od odurzenia, czy przebrałeś się za środki odurzające?
A spadaj czerwony wrzodzie.
Za tego wrzoda to ci zaraz tą miotłą przyładuję, głupia mendo.
Andrzej, proszę nie, kupię ci sześciopak wódki.
Mój stary wyszedł po mleko i nigdy nie wrócił. Dlatego go ulepimy.
Ale twój stary wyszedł godzinę temu.
Chyba wyemigruję do Krecika.
Radosny uśmiech zawsze za pan brat.
Albo lepiej nie. Wyglądasz jak bałwan.
Odwal się.
Ej, patrz, stary znowu wyszedł po mleko.
Co ty pierniczysz? To cyganie nam cały koks ukradli.
Proszę, panno Bessie, o nie smakowała pani moja cytrynowa niespodzianka.
Przecież to tylko szczyny.
To jest ta niespodzianka.
O!
O, Robi, Robi?
Nie ma mnie tu!
Słyszymy cię.
Nie.
Tak, i widzieliśmy cię.
To nie ja!
Powiedz, Robi, co ty tu robisz?
Nic.
Chętnie pomożemy.
Nie.
Chodźmy.
Tak, tak. Witam. Chciałbym zamówić niebieściutkiego kangura razem z tymi jego wnerwiającymi fiki mikołkami. Tak. Co? Niby jakiego? A skąd mam wiedzieć? Pierwszy raz biorę proszki.
Jesteśmy zgubieni.
Co to jest?
Coś wielkiego.
To jest jakaś porażka.
O kur...
A ja mam to w dupie.
Przywiozłem cukierki sportowców.
Jabłka! Nareszcie!
Peppa, George, mama i tata jedzą wspólne śniadanie. George nie mogą się doczekać, kiedy pójdą pobawić się do ogrodu.
Ty debilu skończony.
Możemy już wyjść się pobawić?
Nie, bo George...
Strasznie beka. Ten pasztet na pewno się już wygazował.
Prawda, George? Teraz ty rzucasz piłkę do mnie, a ja muszę ją złapać.
George! Zrób dokładnie to, co powiem. George, wszystko zrobiłeś źle. A teraz...
Idziemy na piwo.
Nowa kuracja Peppy nie przyniosła efektów.
Już wiem.
Problem. Dobre sobie. W czarnej dupie jesteśmy, a nie mamy problem.
Ty jesteś chory człowiek.
Nie chlasz tak, bo znowu będziecie bekać.
Kim ty jesteś, że dajesz mi radę, co?
Nie.